Witam w kolejnym już trzecim odcinku naszej serii Get Ready with Malwina. Skoro numer trzy, a trójka towarzyszyła mi przez większość mojego życia w różnych ważnych dla mnie momentach, dlatego to jest odcinek specjalny, specjalny odcinek, specjalny gość. Zobaczycie tego gościa specjalnego na końcu tego odcinka, dlatego warto oglądać do końca, a oprócz oglądania do końca warto też mnie obserwować po innych gości specjalnych i przede wszystkim po inne odcinki tej i przyszłych serii. Więc oczywiście zaobserwuj mnie i przechodzimy do tej serii. Na naszym kole zostały już tylko trzy kolory, więc niewiele, dlatego zobaczmy, w jakim kolorze komponujemy nasz dzisiejszy outfit. Także nasz dzisiejszy outfit będziemy komponować w kolorze krwistej czerwieni. Zacznijmy sobie standardowo od spodni, czy od naszej podstawy outfitu. W dniu dzisiejszym będą to te spodnie Jaded London z takim oto zajebistym tyłem i one lecą nam jako nasza podstawa. Na górę naszego outfitu wchodzi nam ta oto czerwona ortalionowa bluza Adidasa z granatowymi paskami, więc idealnie się skomponują z naszymi spodniami. Pewnie tego nie widzicie w kamerze, ale cała bluza ma takie delikatne znaczki Adidasa. Naprawdę trzeba byłoby się przyjrzeć, ale świetnie to wygląda. Teraz dodamy sobie do tego outfitu dodatki. Dzisiaj was zaskoczę, bo do tego wszystkiego dodajemy sobie srebro, a nie złoto. W ogóle fun fact na temat tych pierścionków jest taki, że każdy z nich został przeze mnie upolowany na targach staroci, co wam w ogóle serdecznie polecam, bo naprawdę można znaleźć tam takie perełki, jak na przykład te pierścionki. A do tych srebrnych pierścionków dodajemy sobie ten srebrny łańcuszek. Mimo że bluza ma wysoki kołnierzyk, to i tak sobie coś dodamy na szyję. A że dzisiaj mamy motyw duetowy w postaci granatowych pasków i granatowych spodni, to robimy sobie też taki duet srebrne pierścionki i do tego lecą te oto sportowe buty Nike'a z srebrnymi akcentami oraz czerwonym logiem, więc no już lepiej być nie może. To jeszcze nie koniec naszego odcinka, gdyż wspominałam o gościu specjalnym, także oficjalnie podsumuję dzisiejszy outfit z naszym gościem specjalnym, czyli z Niunią, naszym kochanym gościem specjalnym. No myślę, że nie zawiedliście się takim gościem specjalnym, kto by się zawiódł taką słodką buzią. Także Niunia dzisiaj ze mną meczuje, idziemy za chwilę na spacer. Niunia ma takie oto czerwoną smycz, chodź Niuniu. I taką oto, nie wiem czy zobaczycie, czerwoną obróżkę ma Niunia. Dlatego dzisiaj meczujemy. Dajcie znać, jak wam się podoba nasz dzisiejszy mecz i nasz kochany gość specjalny. My lecimy na spacer, z wami się żegnamy. Yo!